Dzień dobry, Tomasz Gasparski, Sadownicze Espresso, prosto z Lubelszczyzny. W dzisiejszym odcinku przypatrzymy się trzem odmianom owocujących na tegorocznych pędach, a więc odmianie Poemat, Poranek oraz Polonez. Zobaczymy, jaki jest stan zaawansowania w rozwoju oraz na co zwrócić uwagę, jeśli chodzi o zabiegi ochroniarskie. Aktualnie stoję przy odmianie Poranek, czyli odmianie, która właściwie wśród tych trzech, które wymieniłem dzisiaj, którym się będę przypatrywał, jest najbardziej zaawansowana rozwoju. Wysokość roślin, nie licząc zagonu, mniej więcej sto czterdzieści centymetrów. Do tego, jeżeli przypatrzymy się na stopień zaawansowania rozwoju pąków kwiatowych, no to mówimy tutaj, że odmiana ta już niebawem będzie wchodziła w okres kwitnienia. Myślę, że to może być już w przyszłym tygodniu. Dzisiaj już widać nawet pierwsze kwiaty otwarte. Odmiana Poemat, podobnie zresztą jak przed, przed chwilą pokazywany Poranek, dobrze zniosła zimowanie. Jeśli chodzi o wysokość, mniej więcej szacuję, że to jest sto dziesięć centymetrów wysokości. Kwiatostany chyba bardziej zaawansowane. Kilka dni do przodu ta odmiana jest względem odmiany Poranek. Co ciekawe, słychać już pszczoły. Jeżeli się dobrze przypatrzymy, tutaj mamy początek kwitnienia. Oczywiście są to otwarte pierwsze kwiaty, jednak w przyszłym tygodniu kwitnienie będzie na pewno rozpoczęte pełną parą. Polonez to w mojej ocenie najniższa z tych trzech odmian. Szacuję na wysokość dziewięćdziesiąt do stu centymetrów. W kwestii kwiatostanów, gdzieniegdzie widać pierwsze pąki, tak naprawdę wśród tych trzech odmian jest odmianą najpóźniejszą. Popatrzmy teraz, co na plantacji można zobaczyć aktualnie. Czy zobaczymy jakieś objawy żerowania szkodników, czy też występowania chorób. Lustrując plantację, można natknąć się na więdnące pędy, właściwie już zasychające. To nic innego jak zamieranie pędów wywołane przez jednego z patogenów. Widać, że u podstawy pędów na samym dole, gdzie było zbyt duże zagęszczenie, ale to jest oczywiście typowe dla odmian owocujących na tegorocznych pędach, że tych pędów się zbytnio nie wycina. Widzimy, że tutaj jest duże porażenie przez grzyby wywołujące szarą pleśń, czyli botrytis. Widać grzybnię, która właściwie kwitnie już, ale stopień zaawansowania choroby spowodował zamieranie już pędów. Jak przypatrzymy się tutaj w tym całym miejscu, to mamy gro pędów, które jest porażonych i niebawem dojdzie do ich zamierania. Po szybkiej, aczkolwiek dokładnej ilustracji tej plantacji mogę powiedzieć kilka słów. Na ten moment nie widzę zagrożenia ze strony przędziorków. Może dlatego, że już wykonany był tu jeden zabieg milbemektyną.
Do dyspozycji przypominam, że oprócz milbemektyny mamy abamektynę, fenpiroksymat. Można również posiłkować się produktami o działaniu mechanicznym, silikonowymi. Polecam też produkty typu Fitter. Fitter jako produkt biologiczny nie pozostawia pozostałości substancji czynnych. Pamiętajmy, należy go stosować w bloku, najlepiej w dwóch lub trzech zabiegach w odstępach co siedem dni. Stosujmy dużą ilość wody i stężenie jednoprocentowe. Jeśli chodzi o choroby, w tym momencie widzimy tylko jedną chorobę. Jest to choroba podstawy pędów wywołana przez grzyby Botrytis cinerea, sprawcy szarej pleśni. Zbyt duże zagęszczenie tej plantacji powoduje, że dolna część, która jest bez przewiewu, zaczyna być silnie porażona przez te patogeny. Kontynuujemy zatem ochronę pędów. W tym momencie mamy do dyspozycji naprawdę bardzo dużą grupę środków ochrony roślin. W związku z tym, że zbliżamy się do okresu kwitnienia, ja szczególnie polecam Państwu produkty z grupy Luna. Luna Experience, produkt, który, którego bazą jest fluopyram oraz dodatek tebukonazol. Jest to produkt polecany tylko i wyłącznie w okresie przedkwitnieniowym. W okresie kwitnienia mamy do dyspozycji już większą paletę produktów. Mamy Luna Sensation, mamy Teldor, mamy produkt biologiczny Serenade A S O. Dodatkowo do tych produktów, które przed chwilą wymieniłem, dorzucam Zato, który również zabezpiecza plantację przed rdzą malin.